Dobry wieczór, witam Was u siebie dzisiaj. Chciałabym Was zaprosić do obejrzenia mojego haulu, gdyż ostatnio kupiłam kilka par butów. Jest to zakup nieplanowany. W ostatnią w sobotę pojechałam do galerii i nie planowałam w ogóle kupować butów. No i poszłam do T K Maxxa i się zaczęło. Słuchajcie, kupiłam sześć par butów. Normalnie masakra. Nie było to planowane, ale była świetna okazja. Dostali super dużą dostawę, dostali dużo świetnych butów i chciałabym się dzisiaj z nimi Wami podzielić. Może powiecie mi, czy są fajne, czy nie, a może sami sobie coś wybierzecie, ponieważ u nich jest tak, że często w danym momencie rzucają te same towary w różnych sklepach, czyli w różnych miastach. Czyli można sobie coś znaleźć, jeżeli ktoś będzie bardzo chciał, na przykład jakiś fason, model butów można sobie znaleźć. I przede wszystkim chciałabym Wam powiedzieć, że moje filmy, jeżeli chodzi o T K Maxxa, nie są sponsorowane przez nich. Pokazuję je Wam dlatego, ponieważ bardzo lubię kupować w T K Maxxie i to jest jedyny sklep, którym nie można kupować w internecie. A lubię ich bardzo dlatego, że mają bardzo unikatowe rzeczy, unikatowych firm, gdzie po prostu rzadko się zdarza, że ktoś wyjdzie w tych samych butach lub przyjdzie w tej samej sukience na jakąś tam okazję. Także mm, bardzo Was zapraszam i może zacznę najpierw od butów sportowych. Także słuchajcie, pierwsze buty, które kupiłam, to są oto takie fajne, czarne New Balance sportowe. Co mnie w nich urzekło? Przede wszystkim to, że są bardzo lekkie, są całe czarne, słuchajcie, całe. Nie, że tak jak teraz kupuje się na przykład tenisówki, wszystkie, które mają białą podeszwę, strasznie mnie to denerwuje, bo mam tu, mam zawsze, zawsze jednego buta brudnego w samochodzie, jak jeżdżę samochodem od pedałów. Także jest, są calutkie czarne, niebrudzące, leciutkie. Nawet logo jest takie bardzo dyskretne, że wcale tego nie widać, nie rzuca się w oczy. Chciałam Wam pokazać metkę. To jest sto sześćdziesiąt dziewięć złotych, nie wiem, czy dobrze to widać. I wyglądają tak, naprawdę bardzo polecam, są super. W różnych rozmiarach było kilka par, także jest szansa, że jak ktoś będzie chciał, to może na nie trafić, słuchajcie. Następnymi bucikami to są takie buciki hiszpańskie, czarne, takie mokasynki do, jak to mówię, ja lubię w nich i chodzić do pracy, i na zakupy, i gdzieś na sportowo wyjść. Słuchajcie, one są skórzane, tu nawet ten znaczek jest.
że są skórzane w środku, na zewnątrz. Jest to Made in Spain, są hiszpańskie. Firma to jest Manuel, jakiś Verde, Verdu, nie wiem, nie umiem tego przeczytać, nie wiem, czy dobrze mówię. I słuchajcie, te buciki kosztowały całe sto trzydzieści pięć złotych. Uważam, że jak za jakość, za skórkę, skórka jest mięciutka jak pupa niemowlaka, czarne, niebrudzące, pasują do wszystkiego. Uważam, że są superowskie, fajne, po prostu must have i ja musiałam je kupić. I jeszcze jedną taką fajną zaletą ich, że są w środku jasne, czyli że nie brudzą stópek, stóp, skarpetek, niczego. I to jest bardzo ważne, bo miałam też buty, które były ciemne i mi brudziły i też były drogie. Następnymi bucikami, jakie kupiłam, to są, słuchajcie, takie jakby laczki espadryle. Laczki espadryle w kolorze oczywiście czerwonym, moim ulubionym, jakby ktoś się zdziwił. Słuchajcie, jest to firma Bugatti. Bugatti, tutaj nie wiem, czy widać. One, słuchajcie, są w rozmiarze, no, zawsze takie płaskie trzeba w większym rozmiarze kupować. Co Wam powiem? Przede wszystkim jest tu cena, całe sto czterdzieści dziewięć złotych. Sygnowane też są tutaj od spodu, nie wiem, czy dobrze widać, Bugatti. I środek i zewnątrz jest skórzany. Jest to skóra, są bardzo lekkie, wygodne. Bardzo ciekawym taki mają tutaj ym, taki element dekoracyjny, biżuteryjny. I tu właśnie też jest metka fajna. Soft fit. Także takie troszeczkę inne, fajne, coś innego, sportowe. Następną parą butów są sandały, słuchajcie. Już Wam pokazuję, to są takie czarne sandały, zapinane tutaj u góry. Już Wam pokazuję. I co jest jedno, że tak, korek mają taki, znaczy, przepraszam, inaczej, obcas mają z korka, jakby na zewnątrz jest korek. Są dosyć wysokie, czarne są, w środku są takie srebrne. Firma jest Lindsay, Lindsay, nie znam tej firmy. Są czarne i powiem Wam jedno, stópka wygląda bardzo mała. Jedyną wadą tych butów jest to, że są, one nie są skórzane w ogóle. Nie są skórzane, ale to są takie sandałki, są bardzo wygodne. Ich cena była, żeby Was tu nie oszukać, siedemdziesiąt pięć złotych. Powiem Wam, że do sukienki, do jakichś leginsów wyglądają rewelacyjnie. I tak się zastanawiałam, czy nie są skórzane, czy je zostawić, ale chyba ze mną zostają. Są super. Są naprawdę świetne. I teraz przechodzę do dwóch ostatnich par, które po prostu nie mogłam się nie oprzeć, żeby ich nie kupić. To są, słuchajcie, pierwsze buciki, to są czerwone szpilki. Słuchajcie, skórzane. Firmy Buffalo London. Nie wiem, czy widać. Słuchajcie, kosztowały całe sto sześćdziesiąt dziewięć złotych. One były przecenione z pięciuset złotych. I co Wam powiem? Nie wiem, czy tu widać.
Że te buciki to jest tak. Tu jest lakierowana skóra, w środku jest skóra i podeszwa też jest zrobiona ze skóry. Powiem Wam, że dla mnie wysokość jest akurat w sam raz, bo ja nie noszę bardzo wysokich szpilek, nie lubię, źle się czuję w wysokich szpilkach. Dla mnie takie są rewelacyjne. Stópka wygląda w nich nie za duża, bo ja mam długą stopę. Fajnie są tutaj, po prostu kolor jest oczywiście rewelacyjny, czerwony, tak jak ja uwielbiam, żeby nie było. Także buciki są bardzo wygodne i słuchajcie, no takiej klasy buty za sto siedemdziesiąt złotych to jest po prostu totalny must have, nie? Uważam, że każda kobieta takie powinna mieć. Są po prostu sexy, są rewelacyjne, śliczne są. I z tego typu kupiłam jeszcze jedną parę. Nie zgadniecie w jakim kolorze, nie? Żeby nie było. Tylko się nie śmiejcie. Słuchajcie, pudrowy róż. Pudrowy róż. Też jest firma Buffalo London. Słuchajcie, jest jeszcze sygnowana tu z tyłu, żeby nie było. I cena też jest całe sto siedemdziesiąt złotych. I też są to buciki, e, słuchajcie, całe ze skóry, włącznie z podeszwa jest ze skóry, e, co jest piękne w jednej i drugiej parze. Słuchajcie, jakie one są wykończone, jaka tu jest skóra delikatniutka, jak pupa niemowlaka. I jed-, i zobaczcie, jak jest skrojony ten but, jak on wygląda. E, te buciki też nie zafarbują stópek, stopy nikomu. E, obcas nie odjeżdża, po prostu wykonanie jest rewelacyjne tych bucików. No i no, cena uważam za takiej klasy buta to jest naprawdę jak za darmo. Powiem Wam jeszcze, że były w kolorze koniakowym, e, w kolorze białym, takiej, e, s-, w skórze takiej licowej. Także muszę Wam powiedzieć, że, e, naprawdę, jeżeli chodzi o ilość, fason i w ogóle, naprawdę było w czym wybrać. I teraz chciałabym Wam pokazać, jak te moje fajne czerwone szpilki wyglądają na mnie. Także słuchajcie, idziemy zobaczyć, jak wyglądają. Zaraz zobaczycie, czy Wam się podobają. Tak wyglądają te szpilki na, na stopach, żeby nie było. Już Wam pokazuję. Proszę bardzo. Tak to się prezentuje na stopie. Uważam, słuchajcie, że są rewelacyjne. Tak. Tak to wygląda. Także zostają na pewno ze mną. Są śliczne, słuchajcie. Są naprawdę świetne. Proszę bardzo. A teraz pokazuję Wam różowe. Nie wiem, czy tak w tym kudłatym dywanie je dobrze widać. O, proszę bardzo. Tak one wyglądają. Uważam, że są śliczne. Naprawdę są rewelacyjne. I za tą cenę naprawdę warte uwagi. Także tak one wyglądają. Są bardzo wygodne, słuchajcie. Są tak wygodne, że uhuhu. A teraz espadryle, które wyglądają, o proszę bardzo, tak.
Wyglądają ślicznie. Zobaczcie. Naprawdę super. Jeszcze Wam pokażę zaraz za minutkę te czarne buty. No i sandałki, zobaczcie. One są takie wysokie. Proszę bardzo. Świetnie wyglądają. Nie widać, bo jest metka, ale słuchajcie, naprawdę wyglądają cool i są wysokie. Tak, tak to wygląda. Powiem, że fajnie podwyższają i fajnie wyglądają, jeżeli chodzi o to.